Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. W tym odcinku już po raz trzeci pokażę bardzo fajny czołg ósmego tieru, czołg średni amerykański Pershing. A kieruje tym czołgiem na mapie Winterberg gracz o niku Morn... Morncetel. Witam cię serdecznie.
Witam, witam.
Przepraszam, że tak y, y, źle wymówiłem twój nick, ale on jest trudny do, do wymówienia i totalnie nie wiem, co on oznacza. Zazwyczaj y, pytam się właśnie graczy w grze World of Tanks, ja, dlaczego wybrali akurat ten nick w grze World of Tanks? Czemu Morncetel ty wybrałeś?
E, ja go nie wybrałem. E, grałem na początku z bratem i to był jego pomysł. Trzeba się jego zapytać o te intencje. Natomiast e, teraz gram sam, on stwierdził na, na rzecz innej gry, przeszedł. E, no ja życzyłem konto, powiem tak. E, nie wiem, co on oznacza, naprawdę za Chiny nie wiem. Przyjąłem, szkoda mi dwóch i pół tysięcy golda na zmianę.
I tutaj ten strzał sobie zapamiętajmy, bo yy, gdyby był celny, yy, później powiem yy, oczywiście pod koniec, co by było. Yy, w każdym bądź razie Pershing, mapa Winterberg yy, i jest to bitwa yy, spotkaniowa. Jaki miałeś yy, pomysł na tą bitwę na tej mapie, w tej rozgrywce?
Przede wszystkim to trzeba zauważyć, że przeciwnicy mają tylko jednego meda, e, same te deki i R H M ma tak naprawdę jedynego groź-, groźne, groźnego, którego się bałem. Reszta no, bardzo miłe czołgi, bo nie mają w ogóle zasięgu widzenia ani camo, więc można sobie posnajpić trochę z ukrycia.
Mhm, mhm.
Tak jak widać, ja tutaj jest, jeszcze nie jestem spotowany, więc no punktuję ich z Afriko. E, przejąć prawą stronę i wygrać. Koniec. Proste.
Tak jest, tak jest. No w zasadzie na razie wszystko dobrze się tutaj układa, już trzy do zera. Następne czołgi, oczywiście też pechowe strzały. Warto zauważyć, ile tych pechowych strzałów miałeś w tej bitwie i jak, jaki ten wynik byłby, gdyby te strzały były trafione. Słuchaj, może porozmawiajmy na temat tego czołgu średniego. Ósmy tier, wiadomo, mamy T czterdzieści cztery, mamy bardzo fajny chiński, japoński, nie, chińskiego nie mamy, japoński mamy bardzo fajny ósmy tier. A jakie zalety i wady właśnie ma Pershing, twoim zdaniem?
Mm. Przede wszystkim ma działko z niemałą penetracją. Nie jest to sto siedemdziesiąt pięć, tak jak w ruskich i, i w ruskich, w ruskich przede wszystkim, e, które no, sto siedemdziesiąt pięć peny nie pozwala ci tak naprawdę z łatwością przebijać I S A trzy, co jest bardzo irytujące.
E, ma super zasięg widzenia. E, co jeszcze? No taki jest po wszystkich, wszystkiego ma po trochu, nie? Pancerza ma na wieży, ma, ma celność. Zasięg widzenia jest jego główną zaletą i, i jak można grać, to, to trzeba używać tego.
A jakie y, polecasz założyć perki i moduły na ten czołg?
No, zacznijmy od, tak sądzę, że za-, powinniśmy zacząć od oczywiście żarówy, potem zrobić zwiat na dowódcy. Na reszcie załogi pierwszy perk to naprawa, a drugi mm, no braterstwo broni, tak? Drugi braterstwo broni, trzeci tam lecieć już w takie snapshot, czyli z obrotu wieży i, i taki do celności perki. Ale skupić się na zasięgu. Ja mam w tym momencie piąty perk się robi, z tego co mi się wydaje, i już w kamo lecę, bo w nic innego się mi nie przydaje.
Mhm.
I no, on jest niewidoczny w tym momencie, bardzo, bardzo fajnie się sprawdza.
Oglądajmy bitwę. Ja, te, ja tak przypomnę tylko, jeżeli chodzi o cyferki na tym czołgu, czyli waga to jest około czterdziestu trzech ton, prędkość maksymalna to jest czterdzieści osiem na godzinę, dwadzieścia do tyłu, moc silnika siedemset cztery konie mechaniczne, jeżeli chodzi o depresję to jest dziesięć stopni, czyli bardzo dobra depresja, pancerz wieży sto dwadzieścia siedem, ale yy, zaraz właśnie się...
On ma tam na jarzmie dużo, on ma warstwowy na jarzmie, także to dużo daje, no.
no, czyli, czyli jak widać, on ma niby sto dwadzieścia siedem na wieży, ale ta wieża to jest prawie samo jarzmo, a później jest y, y, tylko po bokach to może tam jakiś rykoszecik albo coś wchodzić. Y, jeżeli chodzi o kadłub sto jeden, no i y, działo, tak jak mówiłeś, penetracja sto osiemdziesiąt i uszkodzenia dwieście czterdzieści, y, a prędkość przeładowania sześć przecinek dziewięć.
Tak, tak.
I tak jak mówiłeś, zasięg widzenia czterysta metrów na bazowym czołgu, czyli teraz w ogóle bez sensu używać na tym czołgu lornety, bo on ma tak dobry zasięg widzenia. Zdecydowanie optyka, nie?
Tak, tak, tak. No lornety na medach nie polecam ogólnie używać, bo masz się ruszać, a nie, a nie stać w krzakach.
Mhm.
Mam tutaj nieudany detrak.
Ale udany, zniszczony czołg, już czwarty zniszczony czołg, trzy tysiące dwieście obrażeń. No i w zasadzie tak idzie to na razie porówno. Delikatna przewaga przeciwników, no ale jakoś tak szczęśliwie ci wychodzi ta bitwa. Nie zwracają tak na ciebie uwagi te czołgi, nie?
No, nie pomogłem tutaj temu A czterdzieści cztery, ponieważ no, bym wyjechał idealnie pod, pod strzał w innym czołgu.
No i tutaj trzeba uważać. Bardzo mocny dziewiąty tier.
Nowy, świeży.
Ale no za dużo masz H P, żeby cię skończył, więc raczej ucieka przed tobą. Ale y, coraz, znaczy przewaga y, przeciwników jest nadal. Ale widać, że no, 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 widać, widać właśnie, że jarzmo Pershinga daje radę.
No tutaj widać jarzmo.
No i szósty zniszczony czołg, specjalista y, i prawie pięć tysięcy obrażeń, czyli już bitwa bardzo dobra. Słuchaj, bo przed bitwą ty mi mówiłeś, że w zasadzie na randomkach nie grasz Pershingiem, nie?
Tak, tak, tak. Raczej gram super Pershingiem, który jest twardszy i, le- i zarabia. A Pershingiem mam sto bitew. Skończyłem go tylko po to, żeby przejść do Pattona, na którym stoję.
Mhm, mhm. Ale y, korzystasz z Pershinga w inny sposób, na przykład y, grasz nim na twierdzach, albo korzystasz w S L na tym czołgu?
W S L jeszcze nie gram, ale na twierdzach bardzo lubię nim grać, bo ma, no, nadaje się do tego. No i drużynówki. Drużynówki są bardzo fajne z nim, bo spełnia wiele ról. Może, może być medem, może być snajperem, może być spotterem, wszystkim tak naprawdę. I na wieżę coś pograć.
Przypuszczalnie za kilka tygodni będzie mini kampania na ósmych tierach. Jak uważasz, czy Pershing to będzie wśród ósmych tierów najlepszy med do korzystania, czy jednak są jakieś lepsze ósme medy do tej mini kampanii?
Pershing jest bardzo wszechstronny, także myślę, że się nadaje. Sam mam swój typ, czyli Pantera osiem osiem, której nikt prawie nie lubi, a ja ją uwielbiam. Mam parę fajnych gier na niej, ale no nie wiem, nie, ludzie jej nie lubią, bo jest mało mobilna i nie ma depresji działa odpowiedniej.
Następny trochę pechowy strzał i następny trochę pechowy strzał.
Tak, tak.
Tych strzałów właśnie masz pechowych sporo w tej bitwie i następny w ścianę. Tak naprawdę, gdybyście przejrzeli jeszcze raz tą bitwę i pododawali sobie obrażenia i kile, które, które byś mógł zadać w tej bitwie, to, to pól z palcem w tyłku by był, nie?
No, sądzę, że tutaj e, zabolała mnie, najbardziej spowodowała tą, ten, ten strzał przejście z E U jeden na E U, z E U dwa na E U jeden, gdzie mam mniejszy ping i nie jestem nauczony grać na tej, na tym serwerze.
Mhm. No i słuchajcie, patrzymy teraz na tabelę wyników i jesteście świadkami teraz rekordu Guinnessa, ponieważ kolega zrobił na szesnastu czołgach uszkodzenia, czyli <laughs> wszystkie piętnaście czołgów wrogich zostały uszkodzone przez ciebie, plus Ty sam uszkodziłeś siebie poprzez strzał odłamkowo burzącym w ścianę, więc uszkodziłeś szesnaście czołgów.
Nie, bo jest tam mniejszy. <laughs> Tak, <laughs> zdolny jestem. <laughs>
Relay Waters, wsparcie, specjalista i high caliber. Jeżeli chodzi o exp, to dwa tysiące dziesięć bazowego expa. To jest twój rekordowy wynik, jeżeli chodzi o exp, czy masz jakiś lepszy?
Tak, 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 tak.
Czyli, naj...
Poprzedni był sto cztery cztery.
Czyli najlepszy exp twój. Jeżeli chodzi o obrażenia, prawie sześć i pół tysiąca, no i dziewięć zniszczonych czołgów, chociaż mogłoby być nawet i dwanaście prawdopodobnie, nie?
No, parę by weszło odpowiednio, wyczekać momenty by weszło. Te dwanaście kili.
Trochę wyspotowanych, no i ten exp niesamowity, w zasadzie chyba dlatego też, że trochę wyspotowałeś. No i tyle killi. Jeżeli chodzi o zarobek, to pięćdziesiąt siedem tysięcy na czysto. Czyli bardzo, bardzo fajny meczyk. Podsumowując, yy, polecasz grę Pershingiem.
Oczywiście, oczywiście. Też chciałem zauważyć, że te, e, nie wystrzeliłem w tej bitwie ani jednego złota. Wszystko na normalnych i burzakach.
Tak jest, a rzuciło cię na dziewiątki, nie byłeś tutaj na topie. Okej, yy, dzięki za pokazanie bitewki. Należysz do yy, chyba najbardziej znanego polskiego klanu, czyli jeden S B P. Yy, jak ci się gra w tym klanie? Od kiedy w nim jesteś?
Jestem w miarę od dawna, bo od miesiąca, tak mi się wydaje. E, gra mi się fajnie, no, akty-, aktywny klan wreszcie, bo wcześniej byłem w mniej aktywnych, e, wymagający też. No i wreszcie gram z ludźmi, którzy wiedzą coś o tej grze więcej niż ja i mogę się uczyć dalej.
Mhm. Nie wiem, chciałbyś może kogoś pozdrowić?
E, tatę, mamę, e, i naszą maskotkę z klanu.
Czyli?
E, Jeńca.
Aha. A ja pozdrawiam kolegów, z którymi napiłem się piwka w Warszawie, których właśnie teraz widzicie na screenie. Znaczy na J P G u. <laughs> Bardzo dziękuję za pokazanie powtórki. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.
Cześć.